Battlefield 2042, choć sam w sobie dość rozbudowany, jest naprawdę przystępną grą. Próg wejścia nawet rok po premierze jest dość niski, szczególnie jeżeli porównamy chociażby do CoDa czy Warzone'a, gdzie ten początkowy grind konieczny do odblokowania mety może być dość bolesny, a nawet dla niektórych zniechęcający. Mimo to teraz, kiedy pojawiło się sporo nowych graczy przez wszystkie promocje związane z Battlefieldem 2042, dostaję mnóstwo pytań. Miniu, w jaki sposób zacząć, jakiego specjalistę wybrać, jaką broń wybrać, w jakim trybie grać, w jaki sposób grać, jakie wyposażenie i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I o tym sobie właśnie dzisiaj porozmawiamy. Witam Was bardzo serdecznie z tej strony, tak jak wspomniałem już, Miniu. Jeżeli jesteście z nami po raz pierwszy, zapraszam Was serdecznie do subskrybowania. Znajdziecie na moim kanale mnóstwo poradników, omówień, sporo nowości oraz oczywiście nasze wieczorne streamy, na które także Was serdecznie zapraszam. Jeżeli materiał się Wam spodoba, nie zapomnijcie lajkować. Jeżeli nie, dislike, nie ma najmniejszego problemu. Będę wiedział, że nadal coś jest jeszcze do poprawy. A teraz już przechodzimy sobie do rzeczy. Przygotowałem szereg porad od tych najbardziej podstawowych do tych bardziej zaawansowanych, także każdy chyba znajdzie coś tutaj dla siebie. No i moi drodzy, jedziemy. Na początek oczywista oczywistość ustawienia gry. Nie będę się tutaj rozwodził i nie będę wchodził w szczegóły, ponieważ możecie znaleźć w internecie mnóstwo poradników odnośnie tego, jak to zrobić, ale zwróćcie na to uwagę. To jest bardzo istotne, szczególnie konfiguracja FOV, konfiguracja HUD-a, przejrzystość ikon, wszystko to, aby to, w jaki sposób gra nam prezentuje pole bitwy, było dla nas jak najbardziej odpowiednie. Druga sprawa oczywiście to jest odpowiednia konfiguracja pada, czy też przycisków myszy i klawiatury. Ja sam przygotowałem już dwa poradniki odnośnie Battlefielda 2042 i konfiguracji pada, ponieważ ja jestem konsolowym graczem, ale jeżeli chodzi o mysz i klawiaturę, znajdziecie na pewno mnóstwo poradników także w internecie i część tych porad, które ja dałem do pada, nawet mogą być tam zaaplikowane, także serdecznie zapraszam właśnie do tych podlinkowanych materiałów. Teraz już przechodzimy do samej gry, no i na start. Jaki tryb wybrać? To jest, moi drodzy, naprawdę dość istotne, szczególnie dla kogoś, kto totalnie zaczyna. Ja bym proponował albo przełamanie, ewentualnie szturm. Dlaczego? Z dwóch powodów. Po pierwsze, jest tam mniejsza ilość graczy, więc łatwiej jest ogarnąć, powiedzmy, troszkę ten chaos na początku, a po drugie, naturalnie buduje się front pomiędzy frakcjami, więc o wiele łatwiej jest kontrolować zarówno tempo rozgrywki, jak i nasze zaangażowanie w tą rozgrywkę. Jeżeli jesteśmy bardziej początkujący, nie chcemy wpaść, że tak powiem, w oko cyklonu i w ferwor walki, no to możemy troszkę bardziej trzymać dystans, możemy mieć prawie pewność, że raczej wróg się nie pojawi na naszych plecach, ponieważ ten front ma to do siebie, że nie można za bardzo flankować w taki bardzo oczywisty sposób, więc łatwiej nam będzie właśnie podejmować taką walkę, która jest dla nas najbardziej odpowiednia, uczyć się tego Battlefielda, a kiedy poczujemy się pewniej, podchodzić sobie bliżej i bliżej i bliżej, aż staniemy się takimi frontowymi, pełnokrwistymi wyjadaczami Battlefielda.
Zanim wybiegniemy na to pole bitwy, także musimy wybrać sobie specjalistę oraz najlepszą broń. I tutaj mam kilka porad. Jeżeli chodzi o specjalistę, to polecam na start dwóch. Albo Dr. Quinn, czyli Marię Falk, albo Angela. Dlaczego? Dlatego, że są najbardziej jakby naturalnymi specjalistami, najłatwiejszymi w użyciu, grają najbardziej zespołowo i też są dość samowystarczalni. O co mi chodzi? Zacznijmy od Marii Falk. Po pierwsze, ma ona gadżet pistolet S21, który uzdrawia wszystkich sojuszników na odległość i nie musimy być super celni, ponieważ on się dość sam naprowadza. Jeżeli tylko zobaczymy tą obwódkę wokół gracza, no to spokojnie możemy strzelać. Oczywiście tym pistoletem możemy także siebie leczyć, ale uwaga, nie korzystajcie z tej animacji po dłuższym przytrzymaniu przycisku, tylko strzelajcie sobie albo pod nogi, albo w najbliższą przeszkodę i wtedy automatycznie ta strzałka się jakby do Was przyczepi i będziecie się leczyć. Ja tak robię non-stop, więc spokojnie będziecie mogli sobie to obserwować właśnie w tym gameplayu. Po drugie, oczywiście mamy możliwość ożywiania wszystkich żołnierzy z całego zespołu i robimy to naprawdę szybko i reanimujemy do pełnego zdrowia, co jest też bardzo istotne, a więc nasłuchujemy, rozglądamy się za wezwaniami do reanimacji oraz, uwaga, oznaczajcie żołnierzy, których chcecie podnieść, żeby oni wiedzieli, że do nich biegniecie. Jak sami zostaniecie powaleni, to obserwujcie, w jakiej odległości jest od was najbliższy medyk i czy jest sens właśnie trzymać tą reanimację, czy też nie. Jak ktoś was oznaczy do reanimacji, to zróbcie mu przysługę i poczekajcie, żeby nie biegł sobie na darmo. Drugi specjalista, Angel, on także ma możliwość ożywiania wszystkich żołnierzy z całego składu. Nie robi to do pełni zdrowia, ale uzupełnia pancerz, jeżeli ktoś takiego używa. Poza tym Angel ma torby z amunicją, te małe, i może je wyrzucić 3. One nie uzupełniają co prawda gadżetów, ale Angel ma także możliwość wezwania zrzutu, który umożliwia nie tylko uzupełniania do maksa całej amunicji i wszystkich gadżetów, ale także umożliwia zmianę zestawu uzbrojenia, co może być bardzo istotne. O zestawach, o tych powiedzmy loadoutach powiemy sobie troszkę później. Ciekawostka, jeżeli chodzi o amunicję do gadżetów, jak chociażby do wyrzutni M5, to dostaniemy jej nawet tej amunicji więcej. Startujemy z trzema, po dobraniu z tej skrzyni będziemy mieli aż 4, co może być bardzo istotne w walce chociażby solo z jednym pojazdem, moi drodzy. A więc to są specjaliści na start. Tak jak mówiłem, staramy się grać tak blisko naszego zespołu, jak to jest możliwe. Jeżeli oczywiście gramy solo albo robimy flankę tak, że jesteśmy samowystarczalni, zawsze mamy amunicję albo zawsze mamy leczenie. I coś, co jeszcze nie powiedziałem, jeżeli bierzemy sobie Marię Falk, weźmy sobie jako gadżet skrzynkę z amunicją. Jeżeli weźmiemy Angela, weźmy sobie apteczkę. Wtedy będziemy mieli wszystko, i ammo, i apteczkę dla siebie i dla innych członków naszego zespołu. Starajmy się już nie dobierać C5, czy nie dobierać wyrzutni rakiet, które są oczywiście bardzo istotne i bardzo skuteczne przeciwko pojazdom, ale moi drodzy, tuż, tuż będzie zmiana, powrócą systemy klas i ci specjaliści nie będą mogli używać tych gadżetów, więc wyrabiajmy sobie dobre nawyki. Mamy specjalistę, mamy tryb, jaka broń?
Oczywista oczywistość po raz kolejny, M5A3. Ostatnio nagrałem odcinek strzelnicy pierwszy z Battlefielda 2042 właśnie o tym karabinie, więc nie będę wchodził w szczegóły z nim związane. Podlinkowuję Wam ten materiał, w nim znajdziecie wszystko, co musicie wiedzieć, jak go używać, jak go poskładać itd., itd. A dlaczego go wybieramy? Kilka powodów. Najmniejszy odrzut, najłatwiejszy w kontrolowaniu nawet bez odblokowanych dodatków, więc tak jak mówiłem, ten grind nie jest konieczny na start. No i to jest bardzo klasyczny model działania karabinu. Najlepiej sprawdza się na krótkich, średnich dystansach, na których jako początkujący gracz raczej będziemy koncentrować naszą uwagę. Jak już jesteśmy przy broniach, to oczywiście levelowanie broni, zbieranie wszystkich dodatków możemy sobie ułatwić poprzez granie w trybach kooperacji czy na dedykowanych serwerach na portalu. To jest też duży plus Battlefielda 2042. Tam też możemy trenować, i to bym polecał, jazdę i latanie wszystkimi właśnie pojazdami, czy śmigłowcami, czy samolotami. Po pierwsze, że będzie to dla nas o wiele łatwiejsze, a po drugie nie będzie frustrujące dla innych graczy, tych lepszych, którzy chcieliby wziąć pojazd albo wskoczą do naszego pojazdu i zobaczą, że my mega kaleczymy na początku. Wiadomo, każdy musi jakoś zacząć, ale nie budujmy też frustracji u innych graczy z naszego zespołu. Potrenujmy sobie, a potem już możemy wskoczyć na pole bitwy i pokazać, jak dobre są nasze umiejętności. Kolejna rzecz, którą możemy robić właśnie na takich serwerach, to jest, moi drodzy, trenowanie celności, sprawdzanie zestawu uzbrojenia, mechanik gry i wszystkiego. Mamy mnóstwo serwerów, które są do tego dedykowane, mnóstwo trybów specjalnie zbudowanych w portalu. Zachęcam poszukać w internecie, znajdziecie mnóstwo kodów, możecie sobie sami nawet taki serwerek postawić, trenować sobie do woli, nikt wam nie będzie przeszkadzał, a wy, tak jak mówię, z lepszymi umiejętnościami już sobie wyskoczycie na polu bitwy. Kolejna rzecz to jest właśnie przygotowanie tych zestawów, czyli loadoutów. Szczerze polecam spędzić troszkę czasu nad tym, aby sobie kilka takich podstawowych przygotować. Ja, tak jak widzicie, mam szturmowca, medyka, mam technika, mam snajpera w kilku odmianach, mam też kilka indywidualnych, powiedzmy takich do trenowania czy do specjalnych zadań na polu bitwy. To raz, że nam ułatwi wejście do gry, czyli będziemy mieli przygotowany zestaw, dokładnie wiemy, co w nim jest i w jaki sposób z niego korzystać, a po drugie, ta skrzynia Angela, o której mówiłem, jeżeli na polu bitwy na przykład jesteśmy medykiem, szybko potrzebujemy wyrzutni, czy też szybko potrzebujemy C5, czy szybko potrzebujemy respiarki, czy czegokolwiek innego, taki zestaw możemy sobie podmienić. Sami możemy tą skrzynię rzucić, jeżeli gramy Angelem, ale uwierzcie mi, na polu bitwy naprawdę zawsze się te skrzynie znajdą i nawet jeżeli jest to skrzynia z przeciwnika, jesteśmy w stanie z niej także skorzystać, więc zwracajmy na to uwagę. Kolejna porada, moi drodzy, tak jak wspomniałem na początku, Battlefield jest dość albo nawet bardzo rozbudowany. Im dalej w las, tym więcej drzew i tym ciekawiej się robi, więc zwracajmy na to uwagę, aby uczyć się wszystkich tych mechanik, które właśnie Battlefield 2042 nam oferuje. Moi drodzy, powróciło spotowanie 3D, więc zasada: najpierw zaznaczamy, potem strzelamy, oczywiście jeżeli tylko jest to możliwe. Wszyscy zaznaczeni przeciwnicy nie dość, że będą dostępni dla na minimapie i do widoku dla naszego zespołu, to też dadzą nam punkty dodatkowe, jeżeli ktoś ich zabije. Będziemy mieli mnóstwo asyst dzięki temu, poza tym nam będzie o wiele łatwiej ich trakować. System Plus, czyli ten system, który pozwala nam modyfikować naszą broń na polu bitwy. To też może być bardzo istotne. Po raz kolejny, jeżeli powróciliście albo zaglądnęliście do tego filmu, w którym omawiałem M5A3, dobrze zrozumiecie, co też mam na myśli. Kolejna sprawa, indywidualne umiejętności i gadżety specjalistów. Polecam spróbować każdego, żeby go poznać, żeby go się nauczyć, ale nie tylko po to, żeby samemu nimi grać, ale także jeżeli spotkamy go jako przeciwnika na polu bitwy, to wiemy, jakie są jego mocne i słabe strony, wiemy, w jaki sposób powinniśmy na niego reagować, wiemy, jakie szczególnie są jego gadżety i te specjalne umiejętności, a niedługo, jeżeli będziemy mieli system klas, także czy on nam zagraża, załóżmy, kiedy jesteśmy w pojeździe, czy też nie. Kolejna sprawa, moi drodzy, mocne i słabe strony pojazdów. Warto nimi pojeździć, jeżeli nie czujemy się dobrze jako kierowca albo nie chcemy tego robić, chociażby właśnie na takim serwerze testowym, żeby się ich nauczyć, żeby zobaczyć, jak szybko jeżdżą, jak się poruszają, jak skręcają, jakie mogą mieć uzbrojenie, bo wtedy też, jeżeli będziemy przeciwko nim walczyć, wiemy lepiej, jakie są ich mocne i słabe strony. Kolejna sprawa, poznać i zrozumieć mechanikę map, moi drodzy. Mapy są dość rozległe, na szczęście teraz troszkę się zmniejszają po tym reworku, ale musimy się nauczyć, gdzie możemy wyskoczyć, gdzie nie możemy wyskoczyć, pod który murek, przez które okno, przez które drzwi, co możemy rozwalić, co też nie. Destrukcja nie jest na super wysokim poziomie, więc nie jest tego za dużo, ale w niektórych sytuacjach może nam to ocalić skórę, więc na to musimy zwracać uwagę. Te rzeczy będą też przychodzić nam naturalnie poprzez granie, ale warto przynajmniej na tym podstawowym poziomie wiedzieć, jak szybko się wychodzi po drabinie, jak z niej zeskoczyć, jak korzystać z lin, tych, po których możemy wyjeżdżać góra-dół, albo tych pomiędzy pewnymi trawersami. To wszystko są istotne mechaniki, które przenoszą naszą grę na wyższy poziom. Kolejna sprawa, moi drodzy, obserwowanie i nasłuchiwanie informacji oraz wywołań od innych graczy, jak i od dowództwa, od tego nazwijmy go narratora, który prowadzi nam rozgrywkę. Obserwujemy, który punkt jest atakowany, ilu przeciwników na nim się znajduje, czy ktoś potrzebuje amunicji, czy leczenia, czy podnoszenia. Obserwujemy i gramy bardzo dobrze, moi drodzy, z minimapą. Szczególnie teraz, kiedy to spotowanie 3D wróciło, coraz więcej żołnierzy właśnie będzie zaznaczonych na minimapie i to jest dla nas ogromne, ogromne źródło bardzo cennych informacji, więc ważne jest też to, żeby dobrze sobie tą mapę wyskalować do tych wielkości, do tych odległości, które są dla nas najbardziej odpowiednie. No i na sam koniec, moi drodzy, grajmy wolniej niż nam się wydaje, że powinniśmy grać. Zwolnijmy tempo o 1. Grajmy bardziej taktycznie, grajmy bardziej zespołowo, szczególnie w dużym podboju, a nawet tutaj w tym gameplayu może wam się wydawać, że czasami ta gra jest troszkę chaotyczna, ale to wynika tylko z tego, że ja Jestem już dość zaawansowanym graczem i ja się jakby często rzucam w wir tej walki, ponieważ jestem lepiej w stanie to wszystko kontrolować. Zaczynając, nie będziemy w stanie pewnie ogarnąć wszystkich tych bodźców, ale moi drodzy, pomimo całego tego szaleństwa w tym jest metoda. Ja planuję sobie 3 ruchy do przodu, wiem, co chcę zrobić, oczywiście nie za każdym razem wyjdzie, ale w wielu sytuacjach, jeżeli mój plan się powiedzie, mogę w dużym stopniu przyczyniać się do dobrych wyników, czy też do finalnego zwycięstwa mojego zespołu. Więc moi drodzy, zespołowo, tak jak wspomniałem, taktycznie i troszkę wolniej. To są 3 na pewno porady, które warto sobie pamiętać. Jeżeli frustracja zaczyna nam się budować, ponieważ zaczyna nam nie iść, zwolnijmy. Wycofajmy się trochę. Oglądnijmy jeszcze raz pole bitwy, sprawdźmy sobie może dużą mapę, zastanówmy się, co chcemy i w jaki sposób konkretnie zrobić. I nie mówię tutaj o wielkich taktycznych, że tak powiem, podchodach, tylko o tym, żeby jak najlepiej kontrolować właśnie to, co robimy na polu bitwy. Jeżeli czujemy, że tracimy kontrolę, pewnie troszkę za bardzo agresywnie albo, że tak powiem, za bardzo na Jana biegniemy w to pole bitwy. I to, moi drodzy, na tyle, jeżeli chodzi o ten początkowy poradnik. Tak jak wspomniałem, na moim kanale możecie znaleźć też indywidualne poradniki i do specjalistów, i też do innych sytuacji, poradniki bardziej taktyczne i ze starszych Battlefieldów, które 1 do 1 prawie mogą być przeniesione także do tego Battlefielda, więc to także bym Wam polecał. Jeżeli macie ochotę posłuchać o czymś konkretnym, jeżeli chcecie się nauczyć czegoś konkretnego, albo jeżeli macie jakieś konkretne pytania, oczywiście zadajcie je także w komentarzach. Na pewno z chęcią przygotuję kolejne materiały, a teraz już odmeldowuję się i do następnego razu i do boju Polsko. Oby wygrali. Z tej strony odmeldowuję się już Miniu.